Zapraszam na przegląd aberracji i pomyleństw ostatnich tygodni. Zaczynamy od tego, że 4 dni temu wszystkich nas szlag trafił.
Matko Boska! Jezu Chryste!
Przed 5 laty panna Greta Thunberg, powołując się na oberautorytet topowego naukowca do spraw klimatu, zapowiedziała, że jeśli człowiek nie zaprzestanie swojej zbrodniczej, planetobójczej działalności, za 5 lat ludzkość przestanie istnieć. Jeśli państwo również przegapili apokalipsę, proszę bezzwłocznie dokonać autounicestwienia. A teraz nasza polska noblistka. W chwili, gdy nawet szwedzka Partia Demokratyczna stwierdza konieczność zmiany polityki migracyjnej, bo nie ogarniają już przestępczości, nasza oaza mądrości, pani Olga Tokarczuk, wstydzi się za nasze rządy i rozpływa w zachwytach nad różnorodnością kolorystyczną, potencjałem różnych sposobów myślenia, wrażliwości i rozbudową puli genetycznej. Jak widać, posiadanie Nagrody Nobla nie obliguje do trzeźwego i racjonalnego spojrzenia na świat. Pozostajemy w Szwecji. Pamiętacie sketch Monty Pythona o międzynarodowych mistrzostwach w zabawie wchowanego?
Czołem witamy na drugim etapie olimpijskiego finału zabawy wchowanego mężczyzn, który rozpocznie się w sercu Brytanii w Londynie. Pierwszy etap rozgrywki zakończył się w środę. Don znalazł Paragwajczyka, ustanawiając nowy rekord świata. 11 lat, 2 miesiące, 26 dni, 9 godzin, 3 minuty, 27,4 sekundy.
Ekipa brytyjskich komików po raz kolejny wykazała się darem jasnowidzenia. Szwecja stała się pierwszym krajem, który uznał seks za sport, organizując Mistrzostwa Europy w tej dyscyplinie. Tekst portalu Salon24 ukazał się 2 dni przed planowanym rozpoczęciem tej imprezy. Jeśli znacie jakieś szczegóły dotyczące jej przebiegu, podzielcie się nimi w komentarzach. Ciekawe, kto wygrał i jaka była nagroda. Tymczasem transfobiczny skandal w TVN-ie. Popierający ruchy LGBT kukuryku Krzysztof Daukszewicz okazał się strasznym zbójem, rzucając drobnym żartem w okolice redaktora Jaconia, za co wywalono go z roboty. Zawsze to ciekawie popatrzeć, jak rewolucja konsumuje własne potomstwo. Konsumpcja odbyła się również na pokładzie łódki, która poszła na dno tuż obok poczciwego Titanica. Stockonrush, który nie chciał zatrudniać nudnych, białych, 50-letnich mężczyzn przy projektowaniu okrętu, bo są mało inspirujący i niczego nie wnoszą, z pewnością na brak wrażeń i inspiracji nie mógł narzekać podczas tej ostatniej podróży. Skonsumowana powinna zostać również pani profesorzyca Magdalena Środa. Jak widzimy, nie tylko twierdzi ona, że istnieje płeć kobieca, co już samo w sobie jest transfobiczne, to jeszcze ma czelność twierdzić, że kobiety stanowią połowę społeczeństwa, a w dodatku są lepsze, mądrzejsze i bardziej litościwe.
To już klasyczna mowa nienawiści. Za takie numery pani Rowling, autorka Harry'ego Pottera, została w Anglii wykluczona z debaty publicznej w ramach tzw. cancel culture, będącej rodzajem inkwizycji w ideologii woke. No, bardzo mi przykro, pani profesor, ale sama pani rozumie. Tymczasem inna wybitna polska inteligencica w takich słowach wypowiada się o polskich mężczyznach. No właśnie, polski mężczyzna ma inne sprawy na głowie. To książę Orientu obsypie komplementami i będzie pragnął mieć wiele dzieci i jeszcze do tego nie pije. Jest dzielny i zaradny, inaczej by go tu nie było. I tak pięknie wygląda. Orientalna uroda to jednak coś innego niż karki z kartoflanymi nosami i ze świńskimi głowami na kiju. Bardzo mi przykro, drogie Polki, że wasi mężowie to karki o kartoflanych nosach i świńskich głowach na kiju. Na szczęście jest na to sposób. Z pomocą przychodzi nam sztuczna inteligencja. Nie musicie już mieć takich mężów. Możecie same sobie stworzyć idealnego wirtualnego partnera, a nawet mieć z nim dzieci. Jest tylko jeden warunek. Musicie przestać używać mózgu. Trwa miesiąc dumy, a powody do zadowolenia mają coraz szersze grona osób. Córka Charliego Sheena świętuje, że puszcza się za kasę już od roku, a Ally Brooke, gwiazda filmów, które kiedyś nazywano filmami dla dorosłych, nie ma powodów do zmartwień, bo jej dzieci będą wstydzić się za matkę, płacząc w Ferrari. Marta Frey lamentuje z kolei, że nikt jej nie płaci. Obcięła dziecku paznokcie, odpaliła pralkę, zmieniła kotu pościel i nie dostała za to ani grosza. Ciekawe, czy dostaje kasę za chodzenie na fitness albo spacer po parku. W międzyczasie okazało się zaś, że to nie zmiany klimatyczne są najbardziej groźne dla naszej planety. Nieoceniona Gazeta Wyborcza przytacza wypowiedź pani Agnieszki Szpili. Jeśli wiecie, kto to jest, napiszcie mi w komentarzu. Która nie ma wątpliwości, że źródłem wszelkiego zła i największym zagrożeniem jest oczywiście nie kto inny jak biały, heteronormatywny, ochrzczony Polak. No, przykro mi panowie, będziecie mieli planetę na sumieniu.
O kurwa!
Jeżeli jesteście podobnie jak ja kontrentuzjastami obecnego rządu, a chcielibyście wyrazić swoje niezadowolenie, postępowa lewica pokazuje nam, jak można tego dokonać, a jest to podpowiedź na miarę potencjału intelektualnego tego środowiska. Bunt przeciwko rządowi możecie wyrazić, masturbując się flagą Polski lub proporczykiem z polskim godłem. Trzonek świetnie ulokuje się w spragnionej pieszczot dupie. Jeśli ten kraj gwałci cię analnie, wyruchaj go tak samo! Pisze ta sama mędrczyca Agnieszka Szpila. Pozostawię to bez komentarza, ale gdyby wpadła wam w ręce krytyka polityczna i chcielibyście ją zutylizować, można tego dokonać za pomocą worków na śmieci o zapachu lawendy z uszami.
Lawenda z uszami pachnie wspaniale. Trwa miesiąc dumy, więc pragnę przypomnieć, że czołowe aktywiszcza ruchów LGBT kukuryku oraz woke to zdeklarowani komuniści. Dokładne wyliczenie przedstawia u siebie raz Prozak. Link wrzucę w komentarzu albo w opisie. Z tej okazji warto przypomnieć słowa idola tych ludzi Włodzimierza Ilicza Lenina. Największą sztuką wojny jest całkowite uniknięcie konfliktu zbrojnego, a zamiast tego pokonanie wroga poprzez zniszczenie jego zasad moralnych, religii, kultury i tradycji. Kiedy kraj jest tak zdemoralizowany, możesz go przejąć bez jednego strzału. A skoro jesteśmy przy komuszkach, ostatnio wpadła mi w oko pewna ciekawa okładka. Nie czytałem tej publikacji, ale patrząc na okładkę mam wrażenie, że może ona stanowić rodzaj encyklopedii małych komuszych siusiaków. Jeśli wiecie coś więcej, piszcie w komentarzach. Na koniec dwie propozycje plakatów dla Netflixa. Jeden dla serialu o Kleopatrze, a drugi dla nowej, poprawionej i poprawnej wersji Titanica. Pamiętajcie o polubieniach i udostępnieniach, a jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, możecie to uczynić za pomocą subskrypcji. Życzę Wam pięknego tygodnia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.